Bez krawata w Radiu Jard.
Przed mikrofonem Paulina Górska, a ze mną w studiu Radia Jard Elena Rutkowska, kobieta orkiestra bym powiedziała, aktorka, piosenkarka, kompozytorka, twórczyni programów estradowych pochodzenia romskiego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie moje ukochane radio i moją publiczność ukochaną. Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, czym jest dla pani muzyka romska.
Muzyka romska to moja pasja, moje życie. I jest to żywioł, improwizacja, forma wyrażenia emocji. To coś, można powiedzieć, nie do podrobienia. Muzyka cygańska najczęściej opowiada o miłości, a jak mówi cygańskie przysłowie, człowiek zaczyna żyć wtedy, kiedy się zakochuje i kiedy kocha.
Hmm.
O tym jest muzyka i, i to właśnie moja wielka pasja.
I często występom muzycznym, estradowym towarzyszą piękne, kolorowe stroje. Proszę powiedzieć, skąd pomysł właśnie akurat na takie kroje tych strojów?
To stroje tradycyjne, nie można je kupić, trzeba tylko uszyć na miarę. Każda dziewczyna ma swój pomysł na ozdobienie. Takie piękne suknie, muszą być koraliki, błyskotki. Jak widać, ja dzisiaj przyszłam ubrana niby na rockowo, <laughs> ale tak, ale wszystko błyszczy, ale suknia cygańska nawet wymaga szacunku do naszych widzów, żeby ona była dopiszczona.
Ale jednak dużo tych błyskotek jest, tak.
I rzeczywiście ozdabiamy kryształkami Swarovskiego, aplikacjami, cykinami. Musi naprawdę wszystko lśnić i być na scenie bajeczne.
Czyli to wszystko rozumiem, że wywodzi się z kultury po prostu romskiej.
Tak, tak, to jest specjalny styl cygański. My się kierujemy na ten wschodni styl romski i te sukienki akurat bliskie tutaj w naszym regionie.
Cygańskie Czary, zespół, który od kilkudziesięciu lat bardzo dobrze sobie radzi na estradach całej Polski. trzydziestego listopada w Nie Teatrze odbędzie się Wielka Andrzejkowa Gala Muzyki Romskiej. Co widzowie, co słuchacze będą mogli podczas tej gali usłyszeć i jakie utwory? Co zaproponowaliście?
Kochani, będzie to, co już dobrze znacie, znane i lubiane utwory. Będą również premierowe utwory. A ja jako frontmenka staram się w naszym zespole cały czas coś nowego przywnieść do naszego programu. Nie tak dawno widzieli, żeśmy w Białymstoku, ale tak mówię, nie tak dawno, ale już minął ponad rok. W sierpniu na ulicy Ciepłej, w tej dużej auli było bardzo dużo widzów. I teraz mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej w Nieteatrze. Kochani, zbierajmy się, będziemy razem śpiewali, tańczyli, bawili się tak, jak było ponad rok temu. I o tym marzę, że wszystkie nasze piosenki razem z nami zaśpiewacie. A kogo nóżka poniesie w tan, no to musimy nawet i zatańczyć.
Śmiało.
I tak było. I będzie tak i tym razem, sto procent.
A powiedzmy jeszcze o projektach muzycznych, które pod pani pieczą, pod pieczą całego zespołu się odbywają, bo tych projektów jest no, całkiem sporo.
Tak, na mnie mówią, że ja to centrum dowodzenia i ja tak <laughs> staram się zapraszać do naszych nowych projektów wybitnych instrumentali- instrumentalistów, solistów, tancerzy. No i oczywiście to artyści nie tylko z Węgier, Słowacji, a stawiam też na polskich Romów, na polskich artystów wybitnych.
Czyli tutaj możemy powiedzieć, że występuje pani z artystami romskimi z całej Europy, a może i spoza granic europejskich.
Tak jest, bo, bo to jest bardzo ważne, to poszerza nasz muzyczny dialog i nadaje charakter wielokulturowości.
No właśnie, wielokulturowość to jest chyba to słowo klucz, które też jest szczególnie ważne w kulturze romskiej, w tej bogatej kulturze, którą byśmy mogli nazwać kulturą drogi, podróżowania.
Tak, bardzo ładnie to pani określiła. To rzeczywiście rom pod rom, że cyganie w drodze idą już od wieków, pochodzimy z dalekich Indii i ta kultura, gdzie tylko nie stąpi nasza roztańczona noga, to przywnosimy swoje i bierzemy również z różnych krajów.
<laughs> Powiedzmy jeszcze, bo nie dla naszych słuchaczy będzie niespodzianka, będą mogli wygrać płyty, które tutaj państ-, pani przyniosła do naszego studia. Powiedzmy, jakie utwory na tych płytach się znalazły?
To jest wybuchowa mieszanka bałkańsko-cygańska i kochanie, tak, skoczna.
Czyli skoczna bardzo.
Jest coś też i dla duszy, tęskne, ale przeważnie to utwory do tańca skoczne i do posłuchania. Jest to płyta taka optymistyczna, fajnie się słucha i w samochodzie, bo dodaje takiej radości życia, optymizmu i w domowym zaciszu. A ona się nazywa tak, może trochę powiem nieskromnie, bo nazywa się moim imieniem Elena, ale muzycy tak nalegali, że zrób taką płytę, co masz w sercu.
O, piękna nazwa. <laughs>
Śpiewasz sercem, kochasz te rytmy, daj nazwę tej płycie właśnie Elena.
Powiedzmy, jak dzisiaj ma się scena romska? Jak się ma ta muzyka? Czy z pani perspektywy, z doświadczenia jest coraz więcej słuchaczy? Czy oni się zmieniają? Może młodsze pokolenia zaczynają słuchać muzyki romskiej?
Tak, mi się wydaje, że to starsze pokolenie bardziej pokochało disco polo w muzyce cygańskiej, a to bardziej...
Istnieje coś takiego jak disco polo w muzyce cygańskiej.
Tak, tak, istnieje coś takiego jak disco polo cygańskie, a istnieje coś takiego jak przywiózł Goran Brygowicz z bałkańskich swoich stron.
<laughs> Mhm. Czyli też słynny duet z Kają, prawe do lewego.
Muzyka... Tak, tak, tak. To już całkiem coś innego. To też powiew tej bardziej ambitnej muzyki do słuchania z różnych stron. Na przykład jeżeli weźmiemy Indię, to też mają swoją charakterystyczną muzykę cygańską. Mi się wydaje, że młodzież bardziej idzie już tą drogą, żeby usłyszeć jakieś solówki gitarowe, coś takie bardziej niespotykane.
Ale to jest właśnie fajne odniesienie do tego, co powie- powiedziałyśmy na początku, że kultura romska to jest kultura drogi, czyli nawet w muzyce widzimy te naleciałości z różnych kultur. Indie, A jak wygląda ta muzyka na zachodzie?
Indie,
Czy też jest jakaś inspiracja od zachodnich krajów?
Przeważnie to rzeczywiście dominacja jest muzyki tak zwanej wschodniej, tej ze strony ukraińskiej. Tutaj my mamy wpływy węgierskie, słowackie. Na zachodzie myślę, że, że, że Romowie podróżując też, też coś biorą z tamtych krajów, ale mi się wydaje, że w świecie bardziej dominuje muzyka wschodnia, orientalna, która gdzieś tam...
Orientalna, tak, to, to jest to słowo klucz, dokładnie, bo właśnie ta muzyka cygańska, romska właśnie bardzo kojarzy się z czymś orientalnym, lekko egzotycznym, jeżeli możemy tak powiedzieć, dodać takie słowo.
Tak, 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 tak. Oczywiście i ja nawet stwierdzam, że taki jest.
<laughs>
<laughs> Dominuje orient i piękno w tej muzyce.
Wróćmy jeszcze do trzydziestego listopada, czyli do tego, co nas, co nas, co widzów czeka w Nie Teatrze. Ja tylko tutaj wspomnę o kilku utworach Płoń, Płoń, Miłość Cygańska czy Graj Gitaro. Słynne, słynne szlagiery, ale także dziś prawdziwych Cyganów już nie ma. I faktycznie nie ma już.
Mamy, my jesteśmy, a ja mam nadzieję, że kiedy Państwo przyjdziecie, zaśpiewamy razem, to powstanie między nami taki duży, wzmocniony tabor <laughs> cygański. Wszyscy, kto ma gorącą krew w sobie, temperament, bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy razem z nami poczuć się prawdziwymi Romami. I tak, kochani, zapraszam na Wielką Galę Muzyki Romskiej, Wieczór Andrzejkowy, trzydziestego listopada o godzinie dziewiętnastej, Nie Teatr. Zaprasza Elena Rutkowska i zespół Cygańskie Czary.
Bardzo serdecznie zapraszamy i zachęcamy naszych słuchaczy, żeby śledzili Radio Jard i audycję, ponieważ do wygrania będą płyty właśnie od pani Eleny Rutkowskiej. Ja serdecznie dziękuję za rozmowę w studiu Radia Jard. Gościłam Elenę Rutkowską, propagatorkę kultury romskiej, nie tylko na Podlasiu, ale w całym kraju i poza jego granicami.
Tak jest. Dziękuję, kochani, i czekam na Was trzydziestego listopada. Do zobaczenia.
Bez krawata w Radiu Jard.